Cześć! Korzystanie z telefonu komórkowego i przeglądanie Facebooka, Instagrama, Twittera, obecnie też TikToka to już dla niektórych swego rodzaju uzależnienie lub co najmniej codzienny nawyk. Niekiedy towarzyszy nam on nawet podczas spożywania posiłków i warto wiedzieć, że choć taka czynność dla niektórych jest oszczędnością czasu, bo z takim określeniem się spotkałem, to może nieść za sobą również negatywne konsekwencje, w szczególności dla osób próbujących się odchudzać. Dlaczego? Zapraszam do materiału. Otóż okazuje się, że rozpraszanie uwagi, czy to w postaci przeglądania telefonu komórkowego, jak i pracy na laptopie, czy oglądania telewizji podczas konsumpcji, może prowadzić do większego spożycia energii. I opowiem tu o jednym bardzo ciekawym badaniu. Wzięły w nim udział sześćdziesiąt dwie młode dorosłe osoby, dwudziestu sześciu mężczyzn i trzydzieści sześć kobiet, przy czym czterdzieści sześć procent mężczyzn i trzydzieści procent kobiet posiadało nadwagę lub otyłość. Ochotnicy zostali poddani trzem sesjom doświadczalnym. Każda sesja była nagrywana i za każdym razem badani otrzymywali tę samą opcję wyboru pokarmów. Obejmowały one żywność wysokokaloryczną, na przykład napoje słodzone, ciastka czy czekolada, i żywność niskokaloryczną, na przykład jogurt naturalny, wodę, tosty i owoce. Uczestnicy zostali poproszeni o spożycie pokarmów do poczucia satysfakcji. Na pierwszej sesji jedli bez rozpraszania uwagi, na drugiej w towarzystwie smartfona, a na trzeciej w towarzystwie czasopisma. Pod koniec każdej konsumpcji mierzone było całkowite spożycie energii. Jak się okazało, w konsekwencji jedzenia bez rozpraszania uwagi średnie spożycie energii wyniosło pięćset trzydzieści pięć kilokalorii. Tymczasem uczestnicy spożywali średnio pięćset dziewięćdziesiąt jeden kilokalorii w towarzystwie smartfona i sześćset dwadzieścia dwie kilokalorie przy czytaniu czasopisma, bez istotnych statystycznie różnic między telefonem a czasopismem. Jak zaznaczają autorzy, rozpraszanie uwagi podczas konsumpcji prowadziło do spożycia około piętnastu procent więcej energii. Zauważono również pewne różnice na poziomie indywidualnym. Mogłoby się wydawać, że spożycie około siedemdziesięciu kilokalorii więcej nie jest niczym nadzwyczajnym, ale gdy pomnożymy tę wartość razy cztery posiłki i to siedem dni w tygodniu, to w perspektywie tygodnia wychodzi, że mm, spożyjemy dodatkowe niespełna dwa tysiące kilokalorii. Co również warto podkreślić, mm, obserwacje zanotowane w tym badaniu potwierdzane są również w innych pracach, na przykład tam, gdzie rozpraszaczem była telewizja. Co również warto dodać, w przypadku jedzenia ze znajomymi również obserwuje się spożycie około nawet osiemnastu procent więcej energii, ale co ciekawe, takiego efektu nie notuje się w przypadku jedzenia z nieznajomymi.
Także sugeruje się, że spożycie posiłku bez żadnych rozpraszaczy, zwyczajnie takie uważne jedzenie, bez angażowania się w inne czynności, jak przeglądanie smartfona, oglądanie telewizji, czytanie tekstu i tak dalej, może ograniczyć mm, sumaryczną ilość konsumowanej energii i wspomóc kontrolę apetytu, bo nawet warto zaznaczyć, że w przypadku takiej sytuacji, gdy mamy wyliczone kalorie na talerzu, to zwyczajnie rozpraszanie uwagi może wpłynąć na odczuwanie sytości. Także ogólnie, jeżeli jemy, to starajmy się jeść, a nie jeść i czytać, przeglądać, oglądać i tak dalej. Tymczasem to już tyle ode mnie, ale zanim się pożegnam, mam jeszcze do Was jedno pytanie. Jestem w ogóle bardzo ciekawy, ilu z Was obecnie ogląda ten odcinek spożywając posiłek. Dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, a ja się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!